E, dzień dobry wszystkim, ja jestem Raisin, a to jest lidar kropka exe. Wiem, że Daliggowski niedawno grał w tą grę, ale ja nie grałem w tą grę, więc to się liczy. To jest jakiś horror, że się ma takiego szpreja i się tutaj szprejuje, szpreruje, szpre, szpreruje, nie, szprejuje, szprejuje się e, okolice. Okej, dobra, idziemy. Horror gierka, mega straszna. Tak. Okej. Okay. Use L M B do scan, okej. Use mouse scroll to change the scan radius. Okej. L M B to detailed scanning, okej. O, to jest fajne. No, podoba mi się to. A, wow. Można sobie szprejować wszyściutko. Okej. No, niezłe. Ta gra jest oparta ponoć na jakimś modzie z Garry's Moda. Nigdy w to nie grałem, szczerze mówiąc. Może sobie spróbuję kiedyś, ale będę musiał sobie Garry's Moda zainstalować. Czekaj, a może coś narysuję tutaj. Czekaj, muszę znaleźć jakąś... O, tutaj. Yy... Narysuję coś takiego. O. Tak. O. Tej rączki. No i proszę. Ja jeszcze tutaj poprawię. I tutaj czapeczka taka. O. A i popatrz, narysowałem patapona. Jeszcze tutaj oczko mu wypełnię. No. E! <laughs> A dziwnie to wygląda. No, ale fajne. Jeszcze może e, dłoń tu jakoś mu zrobię. O, taką. I tutaj, tutaj też coś. O. Dobra, jak się dobrze patrzy, znaczy tak się zobaczy z tej strony, to jest git, a jak się zobaczy stąd, to jest trochę, no trochę słabo. No ale dobra, e, to co, idziemy. E, szprejujemy sobie okolice. Jest jakiś potwór tutaj, musimy uważać. Chyba jest ślepy zaułek. A to? Wygląda jak drzwi. No, okej. O! Może mi się skończyć amunicja do tego? Chyba nie. Mm.
No. A to co? Coś tu pisze. E, czekaj. H E L P. Help. Okej. Jak mam ci pomóc, stary? Nawet nie wiem, gdzie jesteś. Jak długo tą grę się przechodzi w ogóle? Dobra, gdzie mam iść? Zaszprejuję sobie tu. Okej. Okay. <clears throat> Mm. No. Jeny, długo to zajmuje. Może po prostu chodźmy dalej. Okej. Albo czekaj. O! Okej. O! Co to? Jakaś gąska. Wow. Ładna. Dobra. A to, to też coś jest. Co to jest? O nie. Smutna buźka. Niedobrze. Why are you sad? You should be happy. Nie wiem w sobie nawet, po co to wszystko szprejuję. Po prostu chcę mieć jakoś ładnie e, oznaczony ten teren, żeby wiedzieć, czy coś tu jest. Tam? Mam iść? Dobra. O, coś zielonego. Znalazłem. Kurde. Muszę znaleźć jakiś kod. Gdzie może być kod do drzwi? Hmm. Pewnie gdzieś jest schowany. Ale trzeba go znaleźć. A może mi się skończyć amunicja do tego? Nie, tam jest jakaś cyfra. czterysta cztery tysiące sto dwadzieścia jeden. Może to, to jest liczba tych kropek, które zrobiłem. Dobra. Idziemy tam. Kurde, gdzie to jest hasło? O, jest hasło. Proszę bardzo. Okej, siedem jeden dwa osiem. Dobra. siedem jeden dwa osiem. siedem jeden dwa osiem. Świetnie. Dobra, jesteśmy w następnej lokacji. O jeny. Dużo miejsca jest. Może zrobię tak. Okej. Mogę skakać? Nie da się skakać. Mm. Kurde, ten pokój jest trochę większy. A co to? Eee... A, ciekawe.
Tru, tu. O, a co to? Nie mogę przeskoczyć, bo nie umiem skakać niestety. Słabo. Dobra. Tu, tu, tu. Dobra, to szprejowanie mi się powoli trochę nudzi. Niech już jakiś potworek przyjdzie i nie wystraszy mnie, no. Tu, tu, tu. Nic nie ma. Tam idziemy. Ech. No, fajnie się tak szprejowało przez pięć minut, a teraz to już trochę nuda. Hmm. Come on. Potworek, wiem, że tam jesteś. Chodź tutaj, wystrasz mnie. Zrób coś. Ja już widziałem, jak przestraszyłeś Daligowskiego. Ja też chciałbym, żebyś mnie tak przestraszył. Dawaj. Nieważne, idziemy dalej. O! Tu jest coś zielonego. W końcu. Mogę na to wejść? Tak. Dobra. To chyba jest... Nie wiem, trawa? A to co? Chyba drzewo. Ta. Ta. O nie! Tu jest jakaś mega duża kłoda z krwią. Muszę tam pójść. Zobaczyć, co się stało. Eee, eee, Okej. Już przeszedłem grę? A. Króciutka była. No ale może dobrze, bo już zaczyna mnie trochę nudzić. Okej. No to przeszedłem grę. Jestem bardzo szybki. Game made by Ken Forest. No Ken Forest niezła gierka, fajna, ale tak trochę nudzi pod koniec, więc daję jej sześć i pół na dziesięć. Okej. Dobra. No, to dziękuję za oglądanie, do zobaczenia.